Zakład Opieki Zdrowotnej Legionowo, czyli tak zwana Przychodnia na Górce, to najstarsza i w tej chwili jedna z największych placówek medycznych w mieście. Od kilku lat funkcjonuje ona jako spółka, której jedynym właścicielem jest powiat legionowski. Na kwietniowej sesji Rady Powiatu sprawozdanie z działalności przychodni w dwa tysiące osiemnastym roku złożyła prezes Z O Z Legionowo Dorota Glinicka. Ogólny wniosek z tego raportu jest taki, że ten rok był dla kierowanego przez nią zakładu całkiem niezły.
Przychody spółki wzrosły w porównaniu do roku poprzedniego o dziewiętnaście przecinek siedemdziesiąt procent, to jest ponad dwa miliony, dwa miliony siedemset dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o koszty, również one wzrosły, ale nie w takim zakresie, czyli widać tutaj zasadniczo różnicę, ponieważ to jest wzrost kosztów o siedemnaście przecinek sześćdziesiąt siedem procent.
Spółka udziela świadczeń zarówno na podstawie umów z Narodowym Funduszem Zdrowia, jak i komercyjnie. Zakres usług medycznych to przede wszystkim podstawowa opieka zdrowotna, w tym medycyna szkolna i transport sanitarny oraz ambulatoryjna opieka specjalistyczna, w której działa aż szesnaście poradni. Medycyna sportowa, diabetologia, chirurgia, dermatologia, endokrynologia, ginekologia, kardiologia, laryngologia, neurologia, neurologia dziecięca, okulistyka, ortopedia i traumatologia narządów ruchu, proktologia, choroby płuc i gruźlica, reumatologia oraz urologia, rehabilitacja, psychiatria i terapia uzależnień. W ZOZ-ie działa też medycyna pracy, pracownia U S G, rentgen, laboratorium, no i nocna i świąteczna opieka zdrowotna. Liczba pacjentów zarejestrowanych w ZOZ Legionowo wynosi obecnie ponad siedemnaście tysięcy osób. Tylko w dwa tysiące osiemnastym we wszystkich poradniach zanotowano prawie pięćdziesiąt tysięcy wizyt, a liczba świadczeń wyniosła ponad dwieście czterdzieści cztery tysiące. Placówka oczywiście cały czas się rozwija.
Zakupy za dwa tysiące osiemnasty mieliśmy największe, to był zakup ambulansu Mercedes-Benz Sprinter na potrzeby ratownictwa medycznego, koszt trzysta osiemnaście tysięcy złotych. Zakup z ambulansu również był w tym roku w styczniu. Nosze ambulansu do powyższego kosztują około dwudziestu ośmiu tysięcy. Zakupiliśmy też urządzenie do kompresji klatki piersiowej Lucas. Było to wspomożenie, bo wystąpiłam z wnioskiem, z prośbą o, do Urzędu Gminy Legionowo o um, zakup takiego, pomoc w zakupie takiego sprzętu i pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt siedem tysięcy uzyskaliśmy dotacji z gminy Legionowo. Zakupiliśmy holter z rejestratorem, to jest holter typu E K G, respirator Parapak dwadzieścia osiem tysięcy, urządzenie do krioterapii, to jest do rehabilitacji, defibrylator A E D, ponieważ doszliśmy do wniosku, że gabinet wyposażony będzie no po prostu w większą ilość sprzętu, z uwagi na to, że Do naszej przychodni przychodzą pacjenci około trzydziestu miesięcznie, którzy nie należą do naszej przychodni jako zadeklarowani pacjenci w P O Z ani do specjalistyki. To są pacjenci z przychodni, którzy są na terenie gminy Legionowo. Mamy defibrylator typu LifePak, ale zakupiliśmy prostszy sprzęt też A E D, żeby można było z niego skorzystać, ponieważ najczęściej to są pacjenci, którzy wymagają niekiedy resuscytacji. Też jest wyposażony gabinet zabiegowy w pulsoksymetr. Triaż jest zrobiony na nocnej świątecznej opiece zdrowotnej, zwłaszcza jeżeli chodzi o dzieci.
Zakupowe plany na bieżący rok są nie mniej ambitne.
Tak jak mówiłam, jest to zakup ambulansu. Przyszedł on w miesiącu styczniu, został przeznaczony do miejsca wyczekiwania w Jabłonnie. Zakup kotera ciśnieniowego sześć i pół tysiąca złotych. Teraz posiadamy jeden, chcieliśmy zwiększyć dostępność pacjentów do diagnostyki w tym zakresie. Też również modernizujemy aparat R T G. Wraz ze, ze wdrożeniem kosztują sto sześćdziesiąt sześć złotych. Jest to dekoder dosłownie porównywalny do ekranu komputerowego. Kwota jest taka dosyć duża, natomiast ze względu na to, że są artefakty w obecnym stanie, zakupujemy nowy sprzęt, gdzie rzeczywiście ten obraz też przez radiologów był oceniany. Ten sprzęt jest bardzo dobrej jakości i mamy nadzieję, że tutaj pomoże i w ambulatorium, i w chirurgii ortopedii, żeby te badania były jak najwyższej jakości.
Dobrą informacją przekazaną przez prezes spółki podczas sprawozdania jest też to, że wojewoda w końcu pozytywnie zaopiniował wniosek o przeprowadzenie gruntownego remontu placówki. Ma nim być objęta cała stara część przychodni. Zmienią się więc zarówno korytarze, jak i klatka schodowa oraz same gabinety. Remont będzie finansowany z budżetu powiatu. Powinien się on rozpocząć jeszcze w tym roku.